W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, opowiem o moim psie. Właśnie mu rzuciłam taką małą kosteczkę. Oj. Rzuciłam mu kosteczkę, bo nie mam przy sobie kamyka. Draguś, popatrzcie. On tego nie... Dlaczego akurat kamyk? Wiele ludzi się pyta. Ponieważ Dragon nie lubi patyków, jak mu się rzuca. Gryź tam gryzie czasami, ale nie zawsze. Idziemy właśnie na alejkę. Jak Dragon skończy sobie jeść to ciasteczko, czy tą kosteczkę. On się zawsze musi zjeść w najlepszym miejscu dla niego. No tak, jeżeli chodzi o Dragona, on bardzo, bardzo lubi sobie leżeć. Jak na przykład mu coś rzucam, albo spędzać z nami czas. Ze mną, z mamą, z tatą. Dragon. I też lubi, jak wychodzę z nim na spacer. Też nagrywam ten filmik, bo chciałam wam opowiedzieć o tym, jak niektóre psy mogą się zachowywać. Niektórzy tam mają po psie, znaczy psa i czasami traktują go jak zwykłe zwierzę, nie jak członek rodziny. A dla mnie to jest członek rodziny. Na przykład tutaj ma na szelkach napis Best Friend. Tutaj miał na drugim miał kiedyś tutaj obrona po angielsku. Po angielsku, ale spokojnie. Jak rzucę mu taką kostkę, nic mu się nie stanie, choć może się okazać, że nie zawsze po prostu będzie mógł jeść taką kosteczkę. Dragon też lubi, jak mu rzuca się piłkę. Choć jak mu się rzuca piłkę, bo uwielbia piłki. Draguś uwielbia piłki. Zawsze jak ktoś koło nas przychodzi z piłką. Czekajcie, muszę go tutaj jakoś...
Chodź, chodź. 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 Jak ktoś koło nas przychodzi z piłką, to zawsze by chciał ją łapać. Tak samo jak teraz rzucam mu tą kostkę Dragusiowi, to on po prostu będzie ją łapał i wejdzie go za wszelką cenę. Chodź, chodź. No. A teraz wam opowiem troszeczkę inaczej. Co lubi